Witam serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Patryk narysował figurę zbudowaną z jednakowych trójkątów, a następnie część tej figury pokolorował na zielono, jak na rysunku. Jaką część figury pokolorował Patryk? Przede wszystkim musimy wiedzieć, ile wszystkich jest takich samych części. Więc liczę. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wszystkich trójkątów jest 16. Więc utworzę ułamek, w którym w mianowniku na dole będzie liczba 16. To są wszystkie trójkąty. A teraz ile trójkątów zostało pomalowanych? To wpiszemy w liczniku. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery trójkąty zostały pomalowane. No i teraz jaka to jest część? 4 szesnaste. Ale skoro czwórka i szesnastka dzieli się na 4, to skrócimy licznik i mianownik. Tak, cały ułamek skrócimy. 16 podzielimy przez 4 to jest 4 i 4 podzielić na 4 to jest 1. I tak możemy już odpowiedzieć na pytanie. Patryk pomalował 1/4 figury. Dziękuję i życzę powodzenia.